To już niedobre mleczko, ja zabiorę ci tam, zabiorę ci tą spodeczek. Tam masz orzeszki laskowe. A na górze masz zielone, pyszne szyszki. No chyba już tatuś leci. A ty co? Zaraz będziesz siki tu robił? Siki to na dole się robi. Kolego. Hm. Taki ogon. Ogon przekazuje różne emocje, tak? No zaraz idziesz na wolność. Chwilunia, no naprawdę. Naprawdę chcę, żeby tatuś cię pożegnał. Zawsze się boimy, że nie wrócisz. To po prostu, że gdzieś zostaniesz, że gdzieś się zawieruszysz. To za każdym razem żegnamy się ostatni raz, no. Ja już mam wprawę, a tatuś nie za bardzo. No i prosił, żeby, żebyś został. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Brzusio, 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 brzusio.